Cześć wszystkim, zapraszam Was dzisiaj na mini haul zakupowy. Niedawno robiłam niewielkie zakupy, takie wiecie, nie kończące się tylko na jednym zeszycie. I stwierdziłam, że nagram dla Was taki haul, może coś Was zainspiruje, zainteresuje, pokażę w ogóle, co kupiłam. To są rzeczy z różnych sklepów, począwszy od AliExpress, a kończywszy na Action, więc będę od razu mówiła, gdzie co kupiłam, ale niestety nie podam Wam cen tych rzeczy, dlatego że no zbierałam je w czasie do tego haulu i no nie pamiętam mniej więcej co ile kosztowało, ale na pewno niektóre z tych rzeczy no nie były droższe niż dwadzieścia czy tam piętnaście złotych za, za sztukę, więc na pewno <laughs> wydałam troszeczkę, ale nie na tyle, żeby to miało mnie doprowadzić do bankructwa. No dobrze, zaczynamy. Na sam początek pokażę Wam rzeczy, które zamówiłam i dotarły z AliExpress. Są to właściwie tylko i wyłącznie dwie rzeczy, dlatego od nich zacznę. To takie niewielkie, no nie powiedziałabym, że to koraliki, nawet niekoniecznie cekiny, ale takie kryształki ozdobne w różnych rozmiarach. Te są bardzo maleńkie, jak widzicie. Mają może cztery milimetry. Te są znacznie większe i ja używam takich ozdób na przykład przy robieniu jakichś D I Y-ów, czy to są pudełeczka, które trzeba jakoś ozdobić, czy ramki do zdjęć. I naprawdę świetnie się sprawdzają takie rzeczy. Czasami zdarzało się, że używałam ich też przy dekorowaniu domku dla lalek dla mojej córki, który kiedyś tam robiłam. Jest oczywiście ten filmik na kanale, jeżeli Was interesuje, jak zrobiłam olbrzymi domek dla lalek, tylko właściwie z tego, co już miałam, czyli kartony, bloki, w zasadzie wszystko, co można użyć jako taki recykling, powiedziałabym. No i mniej więcej takie koraliki też tam się znalazły. Oczywiście nie dosłownie takie, ale też niektóre były bardzo podobne. Nie wszystko tam było zrobione na tyle, żebyście idealnie wszystko widzieli, ale większość jest pokazana tak, że myślę, że Was zainteresuje. Okej, kończę już tam tą dygresję. Te koraliki nie kosztowały więcej chyba jak um, kilka złotych za jedną paczuszkę. I jest ich około tutaj chyba dwadzieścia, a tu mam pięćset sztuk. pięćset sztuk, tak więc no dosyć sporo. I na pewno mi się jeszcze nieraz przydadzą. Zobaczę, co jeszcze z nich wykombinuję. Ok, to odkładam.
Kolejne rzeczy, które tutaj Wam pokażę, to już właściwie jest um, Action. I to są płótna, yy, płótna malarskie. Yy, jedno takie, no dosyć spore, ma trzydzieści na czterdzieści wymiary. I dwa takie mniejsze, dwadzieścia na dwadzieścia. Dlatego, że stwierdziłam, nie będę kupować gotowych obrazów, tylko sama coś przyszykuję do mieszkania, żeby ozdobić po prostu ściany. Nie na wszystkich coś się znajduje, a niedługo szykuje się malowanie, więc chciałabym, żeby ładnie to wszystko wyglądało, więc no zobaczymy, co wykombinuję. Te płótna mają oczywiście tutaj dołączone, gdzieś tu wpadło, takie drewienka, które też się przydają przy zawieszeniu, zdaje się. Też nie jestem do końca pewna. Na pewno trzeba samemu dokupić do nich jakieś zawieszki, znaczy zawieszki, przywieszki, nie wiem jak to określić, no żeby powiesić to po prostu na ścianie, bo tutaj zdaje się nie ma dołączonych takich rzeczy. No szkoda, ale jednak no za takie płótno chyba dałam około siedmiu złotych, takie większe, a taki dwupak kosztował chyba sześć albo pięć, więc całkiem w porządku ceny. No i zobaczymy. Na pewno będę nagrywać filmiki z malowania obrazów, więc zobaczycie, czy, czy opłacało się w ogóle kupić, czy to pójdzie w błoto ta kasa. Oczywiście, jeżeli malowanie, no to potrzeba coś do mieszania farb i ja no wcześniej korzystałam z jakichś talerzyków i innych tego typu rzeczy. W końcu zaopatrzyłam się w taką paletę do farb, bo no szkoda talerzyków, a jednak dosyć często potrzebuję, żeby było dużo miejsca do wymieszania tych farb, a tutaj akurat no jest go sporo, więc przyda mi się. A ceny tutaj, no nie mam tutaj ceny niestety, ale zdaje się, że to kosztowało jakieś trzy złote, cztery złote, mniej więcej. Także no plastikowe jak plastikowe, ale to, to jest taki solidniejszy plastik, więc co więcej trzeba do farb, do akryli czy akwareli, jak najbardziej mi się przyda. Chwilowo przeskakuję do metryczek. I tutaj chciałam Wam pokazać ramki. Taką większą A cztery i mniejsza drewniana. No ona już jest z haftem gotowym, także możecie już zobaczyć, jaki jest kolejny haft, który przygotowałam. Te ramki kupowałam w sklepie takim po pięć złotych, coś takiego, więc niedużo kosztowały, są naprawdę świetne, mają oczywiście tutaj taką szklaną, znaczy szklaną, to chyba jest akryl, a nie szkło, ale nie jestem pewna. W każdym razie mają osłonkę, która oczywiście chroni ten, tę zawartość, żeby to się nie zniszczyło. No i co? I niedługo będzie kolejny haft do pokazania na kanale, także na pewno znajdzie się w tej większej ramce.
Spoko rzecz. Można je oczywiście zawiesić. Tutaj akurat jest coś takiego. Nie przepadam za takimi zawieszkami, ale z dwojga złego, no lepiej, żeby coś było, niż żeby nie było nic. A tutaj mamy taką do e, postawienia w ten sposób, żeby to oprzeć i też fajnie wygląda. E, ok, tyle jeżeli chodzi o metryczki. Kupiłam jeszcze kredki e, do testów, że tak to określę. E, tutaj mam Rexus, dwadzieścia cztery kolory. Tu jest Staedtler dwanaście i Giotto Elios. E, ale to są akurat kredki kupione w hurtowni, więc y, konkretnie cen Wam też nie powiem, ale klasyfikacja tych cen jakaś była mniej więcej dziesięć złotych za opakowanie, nie więcej na pewno. Więc testy tych kredek też pojawią się niedługo na kanale, jeżeli Was to interesuje oczywiście. Pora na papierniczy. Zwykły sklep papierniczy po prostu. I ja jestem fanką wszelkich zeszytów. Uwielbiam je po prostu mieć. Często coś w nich zapisuję, jakieś przepisy nawet, więc czy, czy pomysły do, do mojej książki, więc no potrzebne mi są, tak? No, zapisywanie wszystkiego w komputerze nie zawsze się da, na przykład jeżeli jestem gdzieś w terenie, więc no, telefon też, kurczę, nie lubię na telefonie czegokolwiek pisać. es em esy piszę <laughs> bardzo rzadko. E, także takie właśnie zeszyty bardzo mi się przydają. Ten już za- zaczął być oczywiście wykorzystywany do pisania. E, ile on ma kartek, to nie wiem do końca. Kupowałam go już dawno temu. Też czekał na, na taki filmik, więc on już zaczął być używany. Do niego oczywiście dokupiłam takie zakładki, bo no, ja lubię mieć wszystko uporządkowane, jeżeli chodzi o takie notatki właśnie do mojej książki, bo nie lubię niczego szukać, domyślać się, przypominać sobie pięćset razy. Wolę mieć wszystko od razu. No i zeszyt zwykły, ja lubię po prostu takie w linię. Kiedyś korzystałam z takich w kratkę, ale jednak no, potem to jest tak drobno wszystko napisane, że oczy mi się plączą, nie przepadam za tym. I ostatni zeszyt to jest, czy nazwałabym to zeszytem, to niekoniecznie. Tak wygląda w środku. To jest taki notatnik, powiedziałabym, ma różne kolorowe kartki, ozdoby. Jest w takim, powiedziałabym, japońskim stylu, bo ma jakieś tam znaczki. Nie wiem, czy to japoński, czy chiński. Będę sobie wmawiać, że japoński, bo jakoś lubię. I no co? On był też kupiony. Ile mógł kosztować? Coś około piętnastu złotych, więc troszeczkę kosztował. Ale jednak no, wygląda super i na pewno będę z niego też dużo korzystać. Mam świra na punkcie wszelkich zeszytów i notatników, niestety.
Pora na szkicowniki i bloki akwarelowe. Szkicownik, który tutaj mam do pokazania, on już <laughs> zaczął być używany jakiś czas temu. To jest szkicownik też kupiony właśnie w sklepie papierniczym. Format A pięć, dziewięćdziesiąt gram, sto kartek. No te kartki to jednak wiadomo, taka gramatura to jak na szkicownik też słabo, ale mimo wszystko całkiem dobrze mi się sprawdza. Różne rzeczy tutaj zaczynałam już robić. No on jest już zniszczony, więc też takie właśnie te, te rysunki nie są do końca super. Wyglądają jak wyglądają. No, trochę czasu minęło, także... Ale jest tego sporo, więc można śmiało rysować co się chce. Ja pomimo tego, że kanał jest dla hobbystów, to jednak lubię od czasu do czasu spróbować po prostu z czymś innym. To, że e, rysuję, maluję hobbystycznie, nie znaczy, że nie mogę się w tej kwestii podszkolić, żeby moje prace były ładniejsze, żeby nie raziły oczu po prostu. Bo narysować kółko z czterema nogami i podpisać, że to koń, no to chyba nawet dziecko by potrafiło, a no, nie chcielibyście chyba oglądać tylko i wyłącznie takich rzeczy, prawda? Więc taki szkicownik, on kosztował coś około dziesięć złotych, mniej więcej. Nie pamiętam dokładnie, ale na pewno nie był jakoś wybitnie drogi. No i jest na kole, więc minusem tutaj oczywiście jest to, że no nie, nie powyrywam sobie tych kartek, bo nie mam tu linii przerywanej, więc wszystko zostaje w środku. No ale jakby po co ze szkicownika wyrywać kartki? Nie ma sensu. Przechodzę dalej do papieru akwarelowego, to już są ostatki i to jest jeszcze Action, ale zanim przejdę właśnie do Action, no to tak. Ja wcześniej w sklepie plastycznym, w sklepie papierniczym, jak zwał, tak zwał, kupiłam sobie właśnie blok do akwareli. Tego typu blok. Już go widzieliście nieraz, bo tu znajdują się e, moje prace. Także e, tego typu blok. Tu widzicie wszystkie jego dane, <laughs> że tak to określę, dwadzieścia cztery kartki, sto dziewięćdziesiąt gram, format A cztery, no i na spirali. Minusem jest dla mnie właśnie to, że jest na spirali, bo znowu tu kartek nie możemy sobie po prostu powyrywać. Trzeba by to było przyciąć, coś poodmierzać i, i tyle. Dodatkowo ten papier no, ma sto dziewięćdziesiąt sto dziewięćdziesiąt gram. Jak na papier akwarelowy całkiem w porządku, ale jednak widzicie, te kartki są powyginane. To jednak świadczy o tym, że ta gramatura powinna być znacznie wyższa, bo nie wygląda to zbyt dobrze. Jeśli chodzi o fakturę, no to przypomina troszeczkę taki tył bloku rysunkowego, jakbyście po prostu przedarli jeszcze tę kartkę tak na pół, jakbyście zdarli wierzchnią warstwę, więc taka no cienizna totalna, ale na takie mniejsze, mniej wymagające prace jak najbardziej polecam. Ma tutaj taką fakturę, niewielką, trochę taka falista. Z tyłu jest no gładki, powiedzmy. No i całkiem dobrze mi się z niego korzysta, aczkolwiek no wiadomo, każdy chciałby mieć coś lepszego. I wykupiłam dzisiaj na próbę dwa, może niekoniecznie bloki, bo jeden to blok, a drugi to taki właściwie ni to szkicownik, ni to blok, ale już Wam pokazuję. Pierwszy, który kupiłam, to jest właśnie taki, ma trzysta gram, więc o, nareszcie coś, co będzie wyglądało znacznie lepiej, format A cztery. No i kartki możemy sobie wyrywać, możemy je wyrywać, więc też można coś pięknego namalować, wsadzić w ramkę i mamy obraz na ścianę w niewielkim formacie, więc to też jest spory plus. Tu mamy taką gramaturę, taka, taka troszeczkę ziarnista, nie to takie jakby korzenie, trochę tak to wygląda. Nie wiem, czy tu będzie dobrze widać, raczej nie, wątpię. O, może coś widać. Z tyłu jest gładziutki, więc w zależności od tego, co wolicie, czy z jednej strony malować akwarelami, czy na przykład tu spróbować kredkami, bo jest gładko, jak najbardziej świetnie się nadaje. Cena? Nie mam ceny, ale no niestety nie pamiętam. Kosztował też około do dziesięciu złotych na pewno. Coś takiego. Nie był drogi i cieszę się, że go kupiłam, bo w takim formacie tyle gram i no te kartki, no dwadzieścia kartek, więc super, super po prostu. Będę z niego korzystać, będę go używać. To nie znaczy, że tamten będzie porzucony, samotny, z depresją w kącie, ale no jednak ten bardziej mnie zachęca do używania już przez to, jak gładki i jak świetny w ogóle jest ten papier. Ach. Ostatnia rzecz, którą mam Wam do, pokaza- do pokazania, no to właśnie jest ten taki art journal, tak się tutaj nazywa. Format niby tu opisany dwadzieścia jeden na dwadzieścia jeden, ale Tutaj już mamy <laughs> dwadzieścia na dwadzieścia, więc to raczej jest kwestia tego, że okładka jest um, troszeczkę większa, o to raczej chodzi. trzydzieści kartek, trzysta gram. O, i praktycznie oprócz tej części, oprócz gumki, właściwie cały jest papierowy, więc też jest super, że jakby ograniczamy te, ten plastik. Tu mamy początek, no troszeczkę nie bardzo zachęcający przez to, jak tutaj to wygląda, ale już pal sześć. Tu mamy taką małą kopertę, którą możemy na taki sznureczek właśnie sobie zamykać. Ja raczej nie będę z niej korzystać, bo nie mam właściwie co w niej trzymać. Tu mamy kartki. I o tyle, o ile tamten blok, który wcześniej Wam pokazywałam, był troszeczkę ciemniejszy, taki powiedziałabym kremowy odcień papieru, tu mamy taki śnieżno-biały prawie, że lekko śmietankowy nawet. Nieważne. Też mamy dokładnie taką samą strukturę papieru, widzicie, jak tam. Z drugiej strony jest gładki, ale tutaj już kartek nie wyrwiemy, ponieważ to jest szyte, więc no nie wyglądałoby to dobrze. No chyba, żebyście chcieli po prostu robić jakieś nieduże, nieduże prace do małych ramek, więc jak najbardziej można coś przyciąć i wtedy będzie się świetnie sprawdzał. Z tyłu już jest fajnie sklejony. Bardzo mi się to podoba. Prosty design, fajnie, że jest taka gumka, że to nam się nigdzie nie, nie otworzy, nie zagnie. Kochani, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten taki mini haul. Dajcie znać, czy lubicie takie haule, czy robicie częściej, znaczy częściej, no ja wszystko muszę zużyć oczywiście w odpowiednim czasie. Dajcie znać, czy chcecie recenzję kredek, które tutaj pokazałam, tych bloków, szkicowników, czy chcielibyście... Ups! Czy chcielibyście zobaczyć filmiki tego typu? Czy Wam się podobało? I czy Wy kupujecie takie rzeczy? Czy macie bzika na punkcie zeszytów, kredek, czy farb? Mam nadzieję, że filmy będą się już pojawiały częściej, bo miałam spory zastój. Zdaje się, że trzy filmy jestem do tyłu, ale już nadrabiam. No i co mogę jeszcze powiedzieć? Zasubskrybujcie kanał, jeżeli filmik Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, bo naprawdę takie nieduże kanały, takie maleńkie kanały jak mój, no to potrzebują jednak zachęty, żeby zafunkcjonować. Nie liczę na to, że będę miała miliony subów i lajków, ale jednak miło jest, jeżeli praca jest doceniona, bo naprawdę się staram. To wszystko na dziś. Trzymajcie się ciepło. Pa!